Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski dla magazynu Polskie Sprawy. Moim gościem jest Wojciech Kempa z e, magazynu Magna Polonia. Witaj.
Witam serdecznie.
Tutaj mamy książkę Co przed Mieszkiem i możemy też tutaj w kałuży, w takim odbiciu przeczytać Co przed Mieszkiem, ponieważ ona dotyczy właśnie dziejów Polski przed, przed chrztem. Czy, czy była wielka Lechia sięgająca <laughs> Azji i tak dalej, czy, czy raczej po prostu jakieś tam plemiona w, rzeczywiście na tym terenie były, no ale prawdziwy zwrot taki cywilizacyjny nastąpił właśnie po przyjęciu chrześcijaństwa. Jak to wynika z twojej pracy?
To znaczy, oczywiście Wielkiej Lechii nie było, to jest bajka, a ten, to odbicie co przed Mieszkiem, no to taki żart wydawcy. Ja się na ten żart zgodziłem, uważam, że to jest fajne, wesołe. No, nie jest ta książka polemiką z książką Bieszka, jak można by sądzić. To, to jest opracowanie raczej naukowe, czy też popularno-naukowe, które prezentuje to, co na ziemiach polskich działo się przed okresem, kiedy powstało państwo polskie, państwo Polan. A działo się naprawdę sporo i wbrew pozorom zachowało się sporo źródeł na ten temat, źródeł zarówno rzymskich, jak i źródeł greckich, ale zachowały się też pieśni gockie opowiadające o wydarzeniach politycznych rozgrywających się na tych naszych ziemiach. Cywilizacyjnie tutaj wcale jakoś wielkiej tragedii nie było. Były okresy zapaści, ale były też okresy, kiedy na ziemiach polskich kwitła cywilizacja. Weźmy tu pod uwagę chociażby kulturę łużycką, która rozwinęła, rozwijała się od trzynastego wieku przed naszą erą po wiek szósty przed naszą erą, która stała na całkiem wysokim poziomie cywilizacyjnym.
Ale tutaj mówimy raczej o różnych plemionach, które sobie tam y, współdziałały albo nie współdziałały, czy o jakimś takim jednolitym y, organizmie cywilizacyjnym, można powiedzieć?
Znaczy, przede wszystkim my rozmawiamy tutaj o dosyć dużym, długim okresie czasu, w związku z czym ta sytuacja się zmieniała, była dynamiczna. Były okresy, kiedy rzeczywiście tutaj funkcjonowały jakieś organizmy polityczne o dosyć dużym znaczeniu, przynajmniej tak by wynikało z Hervarar Sagi czy z pieśni z cyklu Eddy, z których wynika jasno, że Hrajdgoci mieszkający na ziemiach polskich no, stworzyli dosyć duży organizm polityczny, który yy, obejmował większą część dzisiejszej Polski, ale także tereny, które dzisiaj do Polski nie należą, należą do Ukrainy, należą do Białorusi. No i powiedzmy, że było, był to silny ośrodek polityczny, który no, na Bałtyku uznawany był za pierwsze, pierwszą potęgę.
Czyli to nie jest ani, ani taka wersja, że tam nic nie było, ani też wersja, że była wielka Lechia, tylko po prostu jakieś tam y, plemiona czy inne, czy inne grupy istniały, ale czy rzeczywiście, czy, czy można takie pytanie, można taką tezę postawić, że na przykład, że, że ci turbosłowianie różni, czy nawet nie turbosłowianie, po prostu jacyś ludzie odwołujący się do słowiańszczyzny, oni mają się do czego odwoływać w takim jakościowym sensie, czy raczej po prostu wiemy, że ta historia była, ale raczej no o Polsce takiej, no, o narodzie polskim i w ogóle o Polsce mówimy raczej już od chrztu, czy nawet później, no bo ten proces jednak trwał, prawda, przez wieki.
No, powiedzmy sobie szczerze, Słowianie pojawili się na ziemiach polskich dopiero w drugiej połowie piątego wieku naszej ery, także tutaj stosunkowo późno. Gro, gro tej książki opowiada o plemionach przedsłowiańskich. Ale musimy też zwrócić uwagę na jedną rzecz. Te ludy, które tutaj mieszkały przed przybyciem Słowian, no, w jakiej części tutaj pozostały, bo powiedzmy Wandalowie czy tam Goci częściowo te ziemię opuścili, ale gro ludności, czy tam znaczna ich część na ziemiach polskich pozostała i po podbiciu tych ziem przez Słowian oni ulegli slawizacji, więc w sensie biologicznym oni są naszymi przodkami.
Mhm. Ale jakby czy jest się do czego odwoływać w takim jakościowym sensie, w sensie takim wartościującym pozytywnie, czy to jest wielka spuścizna słowiańska, czy raczej po prostu no, element, o którym wiemy, ale no, nie ma jakby się czym, brzydko mówiąc, podniecać, tak jak to robią pewne grupy.
Znaczy, powiedzmy sobie szczerze, w ogóle nie rozmawiamy tutaj praktycznie rzecz biorąc o Słowianach, bo tak jak wspomniałem, Słowianie przybyli stosunkowo późno i właściwie tak naprawdę państwowość polska jest nierozerwalnie związana z religią katolicką i z Kościołem po przyjęciu chrztu przed Mieszka. Przez, przez Mieszka. Owszem, Słowianie tutaj przez te trzysta lat, czy tam ile po opanowaniu tych ziem, zanim powiedzmy powstało państwo polskie, zanim pojawił się Mieszko Pierwszy, oczywiście tworzyli też jakieś tam organizmy plemienne, o których niestety bardzo mało jesteśmy w stanie powiedzieć. Jesteśmy w stanie powiedzieć więcej o Gotach czy Wandalach niż o tym wczesnym okresie Słowian. Natomiast yy, państwowość polska i to, do czego my się odwołujemy, to tak naprawdę to jest okres po Mieszku Pierwszym i te, to jest też ten ból tych turbosłowian, którzy nie identyfikują się z religią katolicką i bardzo ich boli to, że państwowość polska jest tak właśnie związana nierozerwalnie z religią katolicką i z Kościołem i z historią Kościoła na ziemiach polskich.
Dziękuję Ci za tę odpowiedź. Tutaj mamy książkę Co przed Mieszkiem, Wojciech Kempa, redaktor naczelny e, magazynu Magna Polonia. Dziękuję Ci. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.